Hej, hej, jak się macie? I przychodzę do was w takim krótkim filmiku, bo powoli wracam do zdrowia, już gardło jak słychać mi działa, więc ta przerwa w filmikach była spowodowana właśnie moją chorobą. I przychodzę do was z filmikiem omawiającym jeden z nowych materiałów dotyczących Jedi Survivor, czyli następcy Jedi Fallen Order. I jest to krótki materiał zamieszczony na IGN-ie, gdzie pokazane są tak naprawdę style walki mieczem świetlnym, ponieważ będziemy mieli różne style walki, o tym za chwilę powiem, też podejrzewam w trakcie tego omówienia. I co? Aha, no i istotna rzecz, tutaj zresztą padnie taka informacja, że to jest swego rodzaju pokaz syntetyczny, to znaczy jakby pewne demo <clears throat> skoncentrowane na walce, a nie na pokazaniu kawałka gameplaya, więc po prostu rozstawione są, czy rozstawieni są przeciwnicy, no i Cal Kestis z nimi walczy właśnie po to, żeby pokazać czy przetestować formy walki, a nie żeby pokazać kawałek gameplaya. Jedziemy, nie gadam za długo. Mam nadzieję, że odpowiednio tutaj ściszyłem tło, że mi nie będzie hałasować za bardzo.
As part of our continuing coverage of Star Wars Jedi First, showcases combat gameplay that we
Tam jest kawałek gadania, ale zaraz to gadanie IGN-owe się skończy.
you enjoy all the action and Scout Trooper dismemberment
Zobaczcie, jest obcinanie kończyn.
Scout Light Voice accompanied. This is the test environment
Tak, środowisko testowe, a nie gameplay.
showcase of just four of the five stances.
I pokazane są 4 z 5 styli walki mieczem świetlnym.
That said, enjoy here and for more Star Wars Jedi Survivor all throughout February.
Opowiem za chwilę o tym. I mamy pierwszy styl, najprostszy, to znaczy walka po prostu pojedynczym mieczem świetlnym. To jest coś, co mieliśmy już w poprzedniej grze, w Jedi Fallen Order. Jest to taki styl dosyć szybki, ale relatywnie słaby. Jak widać, Cal Kestis. Nadal mamy pojedynczy miecz. Nie wiem, czy on tutaj... No i pokazana jest jakby walka z większą grupą przeciwników i pokazany jest drugi styl, to znaczy dwa miecze świetlne niezależne, rozłączone. To też mieliśmy w Jedi Fallen Order, bo w ogóle co istotne, żeby tutaj powiedzieć, w sumie, tak jak mówiłem, jest 5 tych stylów walki mieczem świetlnym, natomiast 3 będą dostępne od samego początku, czyli 3, no de facto te, które mieliśmy w poprzedniej grze, czyli właśnie pojedynczy miecz, dwa miecze świetlne, no i jak nie trudno się domyślić, zaraz będzie light staff, o właśnie, czyli light staff, czyli no, miecz podwójny, tak? I jest to ten styl z lightstaffem, z podwójnym mieczem świetlnym, to jest właśnie styl taki bardziej do walki w tłumie, do kontroli tłumu, nazwijmy to tak. Natomiast no, z prędkością to tutaj umiarkowanie jest dosyć, natomiast jest to mocny styl. O, tutaj powinno być widać obcinanie kończyn. Tak jak mówiłem, z tego co pamiętam, wydaje mi się, że obcinania kończyn, w sensie rozczłonkowywania postaci aż tak bardzo nie było w poprzedniej grze. Chyba w ogóle, może na jakichś filmikach, ale tak, żeby w gameplayu było cięcie. O, i tu mamy kolejny styl walki mieczem świetlnym. Jest to styl najwolniejszy, ale też najpotężniejszy. To znaczy, zobaczcie, miecz jest dłuższy i jest to miecz z jelcem, czyli taki miecz przypominający miecz Kylo Rena. Widać, że tutaj liczy się bardzo mocno kontrola odległości, w sensie tej separacji od przeciwnika. I no właśnie, jest to potężne ciosy, potężne uderzenia, ale właśnie jest to wolny styl, w związku z tym nie najlepszy na szybkich przeciwników, nie najlepszy, podejrzewam, na tłumy przeciwników, czy na grupy przeciwników. I właśnie Cal Kestis w momencie, kiedy używa tego stylu, no to jest wystawiony na ataki, więc trzeba robić znacznie więcej jakiegoś tam parowania, jakichś uników i tak dalej. I teraz jeszcze ustawię sobie może, żeby mieć jakieś tło za sobą, powiedzmy, o, może takie. I to, co jest istotne jeszcze, to jest piąty styl, którego tutaj nam nie pokazano. Jest to styl taki, no, z tego co wiem, najbardziej jakby zachowywany w tajemnicy, nazwijmy to, przez twórców. I jest to styl, w którym masz do dyspozycji, znaczy Cal Kestis ma do dyspozycji zarówno miecz świetlny, jak i blaster. I tu jest od razu wielka uwaga twórców, że to nie oznacza, że... Znaczy Jedi Survivor to też będzie gra skupiona na walce wręcz, na walce właśnie mieczem świetlnym, a nie gra nam się nie zamieni w jakiegoś shootera, gdzie przy pomocy, prawda, blastera będziemy z daleka zdejmować przeciwników, więc to nam nie grozi, ale właśnie mając do dyspozycji miecz świetlny i blaster będziemy mogli, no, będziemy mieli trochę tam ataków dystansowych. I co jeszcze mam do powiedzenia sobie tak na szybko wynotowałem. Aha, każdy z tych styli walki na miecze świetlne ma swoje własne drzewko umiejętności i co ciekawe, Za każdym razem będzie można mieć jakby w cudzysłowie wyekwipowane dwa takie style z pięciu. Zakładam, że będziemy je odblokowywać z czasem. Tak jak powiedziałem, na początku będą te trzy, które znamy z poprzedniej gry i z czasem będą odblokowane kolejne dwa, ale jak już będziemy mieli odblokowane wszystkie, to będzie można mieć wybranych tych styli jakby dwa naraz. A zmienić je będziemy mogli w momencie medytacji, czyli trzeba będzie się w jakiś sposób przygotować na nadchodzącą walkę. No ja i tak, wiecie, będę pewnie to streamował, wrócę do streamowania, może przy okazji Jedi Survivor. Będę pewnie też grał na jakimś, wiecie, będę gonił za fabułą, więc pewnie będę grał na jakimś łatwiejszym trybie gry, na jakimś łatwiejszym poziomie trudności. W związku z tym, no zakładam, że nie będę, wiecie, aż tak te walki nie będą dla mnie takie trudne, no bo będę chciał po prostu gonić za fabułą, więc tutaj podejrzewam, ten styl walki nie będzie taki trudny, no bo jakby wiecie, w najłatwiejszym trybie to jest dosyć łatwe, ale myślę, że dla tych ludzi, którzy lubią wyzwania, dla tych graczy, którzy lubią wyzwania, to no to właśnie wybór, dobór odpowiedniego stylu walki mieczem świetlnym w momencie, kiedy będą grali na wyższych poziomach trudności, może okazać się interesujący. Czy kluczowym, interesujący to dla nas graczy, ale kluczowym wyborem to się może okazać. Trochę mi się język plącze jeszcze, chyba jeszcze muszę trochę pochorować. Bardzo wam dziękuję. Zostawcie subika oczywiście na kanale, zostawcie komentarz, jak wam się podoba na razie to, co nam pokazano z Jedi Survivor. Zakładam, że materiałów też na moim kanale z Jedi Survivor będzie trochę więcej, bo już te materiały się zaczynają pojawiać. Także, a ja na tą grę bardzo, bardzo mocno czekam. I co? I do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale Biblioteki Ossus. Trzymajcie się, uważajcie na siebie i niech moc będzie z wami. Pa, pa!